Hej Tomek, ostatnio usłyszałam zwrot bicho raro i zastanawiam się, co on właściwie oznacza. Słyszałeś o tym?
Tak, to wyrażenie, które dosłownie tłumaczy się jako rzadki robak albo dziwne stworzonko. Używa się go, by opisać kogoś, kto jest trochę inny, może ekscentryczny, ale w interesujący sposób.
O, to ciekawe. A skąd się wzięło to wyrażenie? Ma jakąś konkretną historię?
Geneza tego zwrotu sięga czasów, gdy ludzie zaczęli zwracać uwagę na tych, którzy nie pasowali do standardowych norm społecznych. Bicho w hiszpańskim to robak lub zwierzę, a raro oznacza coś niezwykłego lub rzadkiego. Razem tworzą określenie kogoś, kto jest wyjątkowy na swój sposób.
To w sumie fajne, że coś, co może brzmieć negatywnie, jest tak naprawdę komplementem. W dzisiejszych czasach bycie bicho raro to chyba nawet modna rzecz.
Zgadza się. Wiele osób ceni sobie indywidualizm i oryginalność. To wyrażenie stało się poniekąd symbolem akceptacji i dumy z bycia innym, chociaż może być też wypowiadane złośliwie.
Dzięki za wyjaśnienie, Tomek. Teraz na pewno będę używać bicho raro z większym zrozumieniem.